Cześć wszystkim, z wami Vika. Spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj nagrywamy nowy odcinek, kolejny, z testem zdrapek o numerku jeden. Ja nie tak dawno nagrywałam taki odcinek, e, tą kolejkę otrzymałam od Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów i jedną osobą z moich następnych to była Aga z kanału Aga Drapie. No i od Aguni dostałam z powrotem nominację i nagrywam. Nagrywam zdrapki o numerku jeden i tutaj będzie mój pierwszy milion, pierwszy numer. Neonowy bonus siedem, też jedyneczka. Zadyszkę również jeszcze mamy gruby cash i trzy zdrapki po pięć, również z numerami jeden to portfel zielonych, dolar i worek z kasą. W tym odcinku będę nominować kolejną osobę, nową, fajną kobitkę, ale w toku odcinku się dowiemy, kto to będzie. Zaczynamy drapać te zdrapki. Widzę, że dzisiaj no, dominują takie zielone. No to zobaczymy, które wygrałem, żółte czy, czy zielone. Zaczniemy od zdrapki worek z kasą numer jeden. Szukamy liczbę albo taki pliczek. Lubię tą zdrapkę. I tak, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt osiem. Ostatnio zwróciłam uwagę, że jak drapię i zostałem te takie krążki z liczbami wygrywającymi, to jakoś to słabo czytelne. Dobra, ruszamy. Co nam da worek z kasą? czterdzieści pięć nie mamy, czterdzieści cztery również, trzydzieści dziewięć brak, pięćdziesiąt siedem obok, dziewiętnaście za nisko, dwadzieścia sześć, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści osiem i ostatnie okienko dwadzieścia dziewięć. Niestety worek z kasą się nie spisuje. No to bierzemy następną. To będzie dolarek. Tutaj szukamy liczby i taką sakwę z dolarkiem. A nasze liczby wygrywające to jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć. No to ruszamy. Co my tutaj mamy? dwadzieścia jeden nie mamy. Trójka też nie mamy. dwadzieścia sześć obok, trzydzieści dwa za wysoko. dziewięć. A tutaj widzę już różne litery kontrolne. Trzeba mieć fart, żeby tak zdrapać. osiem. Ale może raptem coś większego. dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, ale tutaj same oboki. dwadzieścia trzy, kolejny obok i trzydzieści pięć. No dwie zdrapki po pięć wydrapane, yy, nic oni nam nie dali wygrać. No to kolejna i ostatnia na, dzi na dzisiaj zdrapka za pięć złotych z numerkiem jeden to portfel zielonych. Szukamy kartę albo nasze liczby wygrywające.
No i tutaj wygrywałem następne liczby. siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem i osiem. A co my tutaj mamy? trzydzieści sześć, czternaście, szesnaście, pierwszy obok, następny obok dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia dziewięć obok, osiemnaście obok, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia trzy obok, dwanaście, trzydzieści, siedem, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. Zdrapki po pięć złotych się nie spisują. Litery kontrolne coś nam mówią. Niestety. To dobra, to drapiemy zdrapki po dziesięć złotych i po dwadzieścia i osoba, kanał, który nominuje na e, drapanie zdrapek z numerem jeden to Natalia z kanału Natalia Drapie. Bardzo fajna kobitka, fajne drapingi, bogate i owocne wynikami. Więc Natalia, przekazuję Ci tą kolejkę i czekam na odcinek. Dalej drapiemy zdrapki po dziesięć i to będą te żółte, neonowy bonus siedem. Chyba ona będzie pierwsza. Tutaj szukamy sakwę albo siódemkę. Siódemkę, jak ją znajdziemy, to pomnożę przypisaną kwotę razy dwa. A my mamy aparat, winogrona, ananas, melon, kier, biedronka, pik, karo, bluzka, cytryna, kwiat. Mamy worek, super. Jakaś wygrana się pojawiła. Przypominam, pięćdziesiąt pięć złotych było zainwestowane w ten odcinek. Trefl, chmura, kostka, nuta, kapelusz, wiśnie, borówka i motyl. Tutaj co, zwrot? Wow, trzydzieści złotych. Słuchajcie, super. Super, super. Już jest więcej od połowy i no to no bonus. Prosto, po prostu bonus. Ja jestem zadowolona. Czekam, aż reszta też dadzą jakieś, jakieś wygrane, ale trzydzieści złotych ekstra. No to drapiemy gruby cash, zobaczymy, co będzie. Tutaj również szukamy worka, szukamy tutaj portfel, który szukamy również w ostatniej zdrapce dzisiejszego odcinku. No i liczby. A szukać my tutaj będziemy dwadzieścia dwa, sześć, trzy, pięć i czterdzieści i nasze znaki specjalne. A my mamy czternaście, trzynaście, mamy portfel, a portfel mnożę przepisaną kwotę razy dwa, czyli dwadzieścia złotych już chyba mamy. Ekstra. osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, jedyneczka, siedem obok, dwadzieścia osiem, dwa obok, trzydzieści siedem nie mamy, trzydzieści pięć również, dwadzieścia jeden obok, dwadzieścia trzy obok, ósemki brak, dwadzieścia pięć nie mamy, trzydzieści trzy również, czwórki brak, dziewiątki brak, a portfel nam przenosi dyszkę pomnożoną razy dwa i to znaczy, że mamy w tej chwili już pięćdziesiąt złotych. Jak mój pierwszy milion będzie wygrany, no to będzie plus. Mam nadzieję, numer zdrapki jeden. Powiem szczerze, że w kolekturze wydrapałam tą zdrapkę z numerkiem piętnaście i miałam dwadzieścia złotych w bonusie, więc yy, zobaczymy, co będzie w tej zdrapce. Tutaj szukamy liczby w bonusie, jak trafimy na kwotę, to wygrywamy tą kwotę, no i portfel od razu nam daje wygraną sto złotych. Zobaczymy, co z tego będzie. Nasze liczby wygrywające to dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem i szósteczka taka skromna między tych wyższych liczb. Zaczynamy. trzydzieści trzy obok. dwadzieścia trzy nie mamy. trzynaście nie mamy. czterdzieści dwa nie mamy. Tutaj też jest coś. Tak, czterdzieści pięć brak. dwadzieścia siedem obok. czterdzieści jeden nie mamy. dwadzieścia cztery niestety. siedemnaście brak. dwa za nisko. osiem już bliżej. trzydzieści osiem nie mamy. dwadzieścia jeden też. osiemnaście nie mamy. dwadzieścia dziewięć również. dwadzieścia dwa brak. siedem obok. czterdzieści cztery. czterdzieści trzy. trzydzieści dziewięć. jedenaście. Coś mi podpowiada, że ta zdrapka będzie przegrana. cztery, trzydzieści sześć. Przedostatnie okienko czterdzieści sześć obok. Ostatnie okienko mamy i tutaj jest szesnaście, a w bonusie mamy wiśnie. Niestety zdrapka o numerku jeden jest przegrana, ale, ale naprawdę dzisiaj to odcinek zrobili dwie zdrapki i obu po dziesięć złotych i obu żółte, żółte, ponieważ zielona, zielona Zielona, czarna i trochę zielona. A wygrane dwie zdrapki żółte. Nie wiem. Fajnie, bardzo się cieszę, że udało się. pięć złotych to strata do przeżycia, powiedzmy. Można wymienić, można wygrać, yy, wymienić i nagrać nowy film, co i zrobimy. A ja pozdrawiam wszystkich cieplutko. Przypominam, że następna osoba, którą nominuję na e, nagranie odcinku ze zdrapkami z numerkiem jeden, to jest Natalia z kanału Natalia Drapie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko, pa!